Jest jastrząbek. Będzie tłuk w nasze gołąbki. Tu już jastrząb.
O, gumiś. Czy jak on ma?
Wali, wali.
Albo przyszłość. Zobacz tutaj.
Tu koleżka przyjechał już.
O, o. Przywiózł.
A?
Przywiózł talota.
Będzie coś puszczał. Dawaj w górę. Idą. Podjechał akurat na jastrzębia. Wypuścił. O, tu wali, wali.
A tu jastrząbek, zobacz. Aba. Coś ty puścił.
Wali, nie chce odejść.
No zobacz, no gdzie?
Jastrzębia wypuścił z torby, zobaczcie.
Jastrzębia wypuściłeś?
Co on zrobił? Patrz, ale wali tak lata.
To takich to nie przywoź.
<laughs>
O, będzie coś brał chyba, nie?
Tak leci sobie.
No, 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 nie wiem.
A to jest ten gołębiarz.
No, ten dobrze puszcza. Ale zobaczył gdzie indziej gołębie.
Wie, że tu się nie naje. Leci do sąsiada.
To czyje poszedł?
No i co tu mówić?
Poszedł.
Co tu mówić? Dzisiaj znowu dwa na plusie mamy.
O, jest. A wejdź na dach.
A wejdę, nagram tutaj. Nasze ładnie dzisiaj odeszły tam.
No, pokaż na drabince.
No tu pum, gdzieś tam były za tymi drzewami. A wejdziemy na daszek. Co tu jeszcze pokażemy w gołębniku? Posprzątana buda. Znaczy posprzątana kiedy tam? Przedwczoraj? W parkach gołąbki. Gołębinderki. Teplerki. Fajne takie. Tu następna pareczka. No są takie. Nawet miłe ptaki, nie powiem.
Ty. Zobacz, żołądki chodzę.
Tu perłowiaki.
No, nie, pasiata. Pasiata.
Masłowe, masłowe.
Przyszedł. To pasiata skówkę zrobiła. Muszę ich skówkę założyć.
Takie no, w parach są. Jasne, fajne. Jest wszystkiego po trochu, nie? Białogonek nawet. A tu sąsiada tamtych bocianka, ale tu bocianek. Bocianów sobie tutaj zbiera, także zostawił ją, pędzi. Na razie nie wraca do sąsiada. Bo sąsiad świeżaki miał to. To sobie zostawił. Świeży to jeszcze tak nie wróci jak stary. Daleko nie ma w sumie. Co tu miałem nagrać? Tu jest Budapeszt siwy. O, jest tutaj.
Jeszcze świeżutki jeszcze. Dopiero nie ostygł.
Taki siwy, nawet niezły. Pod kija.
Mamy jeszcze czarnodzioba fajnego. Sąsiada. Tylko nie wiem, którego sąsiada już. <laughs> Bo tu czarnodzioby.
Tu mam w klatce.
To zaraz go pokażemy, no bo czarnodzioby to tu domyślam się, kto ma. Ale czy na pewno jego?
Zgoniłem. Zobacz. Dwa na plusie.
Dobra. Pokażemy może tego czarnodzioba, co? I tu taki z rana wpadł jeszcze czarnodziób. Ładny czarny dziobek.
Zobacz.
Milutki ptaszek. Z tamtego roku czarną datę ma.
No to jasno chodzi.
Ma czarną datę z dwudziestego drugiego jest. No taki miły ptak. Widziałem, że jest popyt na te czarnodzioby. Ładny czarny dzióbek.
Do wydania.
No do wydania mówi tutaj.
I ten Budapeszt.
I ten Budapeszt, i ten czarnodziób. Roczny, dwudziesty drugi rok. Fajny gołąbek. Ten Budapeszt to na pewno sąsiada. Tutaj. A ten czarnodziób nie wiem jeszcze, nie wiadomo. To rano przyleciało. Także nie wiem, czy je, czy jest. Do wydania.
Takie koczki do ganiania mam.
Do wydania te dwa, tak? Ale odbiór osobisty tylko, bo nie wysyłamy, nie bawimy się w te wysyłki, bo to nie wiem, czy jest zachód. Warty świeczki. Jak to gołębie pod kijek.
Zobacz, jakie bielaski gania.
<laughs>
Nagraj ładny bielasek.
Ale tu widziałem też faszwance, masz niezłe, nie?
No, drierki to są, to są gołębie pod kij.
Gdzieś była taka fajna para waszwancy. Białe dzióbki. No ładne, miłe.
Plerki, tu masz na zwiody te plerki.
Murzynki w parkach.
Drugi.
Tu ja wiem, widziałem, nagrałem już to tu. No tak po trochu nagramy.
Tu jasno, tu żerniczki.
Krymeczki. A te krymeczki też chyba miałeś do wydania, mówiłeś?
To jest.
Ta parka też. Ładne mają buty nawet. Także.
No to to już są moje choć.
No tak. Parka parzysta. Dobra, co tu nagrywać? Mieszanki? Oj, widzę konopi dajesz, kurde, a to już wiadomo po czym tak chodzą. Dobra. Co tu nagrywać? Z gołębnika. Chyba czerwony, fajny też.
Już jak ruchają?
No żywe ptaki, nie? Zobacz.
No i co? I chyba to na tyle.
O, bocianka zobacz.
Dwa na plus, nie jest źle. A to co to jest na tym, tym? Co to jest? Rumun koroniaty?
Ja nie wiem, co to jest.
Nie wiem, co to jest, takie coś.
No właśnie, weź to nagraj, że co to, to, co to za ras.
<laughs>
O, co to jest za ras?
Taki. Dryjerki. Dobra, dwa na plus.
Ładnie się prezentują jasne, nie?
No.
Jaśniczki.
Ale dwa na plus, także dzisiaj też jest dzień udany, jakby nie było. Jest i sąsiad. Bujnął konkretnie dzisiaj. Tu już wygnał trochę. On ma tam sporo tego, widzę. Konkretną paczkę ma. A to jest bliziutko, kawałek na, wyciąg- na wyciągnięcie ręki. No konkretna bomba. Tu wygnał dopiero. Ale tamte będą już zjeżdżać chyba. Chyba że jastrząbek jeszcze się pokaże. Tu dobrze widać. Wyszedłem trochę. Dwa kółka i były nad nami. Praktycznie. Prawie no. Wyszedłem na drogę, no tu pięknie widać. Tu wyjechał, ale to wysoko poszły. Wyleciał teraz z drugimi. Z drugiej budy. Bombę ma konkretną.
Prawe, lewe, one tu mają na nas kierunek. I już są prawie nad nami. Jeszcze, jeszcze. Ja cię kręcę. Te za wysoko. Tu drugie niżej są. Na pułapie tym samym. Iż ty. No nieźle teraz. Dzisiaj jest nieźle. Jakby się to złapało, to by było ciekawie. Ma tam trochę tych pojedynków jeszcze. U nas też się dziś posiadkowały, bo wygnał jedne, potem drugie.
Co, obejrzał filmik i już goni.
No, też tak myślę, że obejrzał filmik i zaczął pędzić. Ale jak pędzi dzisiaj, długawo, dzisiaj długo gania. Powiem ci, że tu były nad nami.
Kierunek.
Tak, prawe, lewe, taki kierunek. Nie daje siadać, dobrze.
Oblatał już.
A, dzisiaj, dzisiaj się pokazał nieźle.
Obejrzał filmik i to zobaczył. Się wkurwił, pogonił. Po co tyle wyganiania?
Albo wygnał z jednej budy, potem z drugiej. Bo wiesz, one przyszły, a jego były za wysoko. To wygnał z drugiej, żeby były niżej tamte, nie? Tu jeszcze pojedynki jakieś latają, także może, może... O, jeszcze wy... zoba wygnał. On jeszcze ich chyba tryknął.
Tu coś poszło? O, tam u góry wysoko to mgła jest. O, są te trzy sztuki, to ich prawie nie widać.
No jeden poszedł.
U góry mgła. Tu jeszcze dwa jakieś idą.
Ładnie przyszło.
Dzisiaj miały prawe, lewe kierunek tutaj. Tu coś idzie.
Jeszcze tam u góry u niego złapał.
O, przyszedł pojedynczy, jasny. Długawy taki.
Spadają. Mgiełki.
Może coś wpadnie. Ale jakby była ścina, Marcin.
Byłaby, jakby moje były nad chałupą.
Dobra, dogramy jeszcze, jak coś spadnie. Tu jaśniaczek idzie.
I ogon.
Jeden przyszedł, drugi poszedł.
Ten sam. Kam, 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 kam.
O, tam drugi jest też.
Kam, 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 kam.
Dobrze nawołujesz. Może przyjdą. Mają chęć. Tam ich lata nad nim dużo tych pojedynków. To idzie. Ale nic tu. Nie wiem, może coś jest w tych gołębiach. Zaraz się przekonamy. Chociaż...
Kam, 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 kam.
O, jest tu, jest. Marcin go przywołał. Nie, Kamgiri, Kamgiri, jakoś tak teraz wołają.
Gili, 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 gili.
Już mu odpierdala po tej kurwa, patrzy się i odpierdala.
No, oglądał się tych filmików, no.
A jeszcze trochę będzie podskakiwał.
Świeżych napuszczał chyba.
Nie wiem, bo dużo ucieka mu widzę.
O, tu leci. Chodź, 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 chodź.
Kurwa, weź ten siatkę i go złap.
Ludzi, o, podchodzi.
Ja wkleję tą, tą... O, podpędził, no.
Ludzi, ci, ci.
Nie, ja to wkleję, wkleję jak teraz wołałem na gołębie. Tą, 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 to nawoływanie. Kamgiri.
O, tam górą poszedł jeden.
To będzie hit.
Po, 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 po.
Pełno obcych no.
U nas to zawsze jest wesoło, dlatego. Sąsiad bogaty.
Gołębi dużo przynosi.
A pakę, powiem ci, sporo ma.
Ładnie to wyszło, sporo ich było.
Zobacz, znowu idą, Marcin, to samo mają. Prawe, zobacz Marcin, zobacz. Lewe, zobacz.
Dobra, idę tam, bo na mnie ochlapie. Wypierdalaj.
Prawe, lewe. Wariata mają takiego.
O! E, nagraj te ty. E.
Do mnie nic nie usiądzie, co to jest? Jakieś, mówię, jakieś złe moce.
A zobacz, może masz już oblepiony automat, ty.
Złe moce, kurwa. Ktoś mi zaczarował gołębie. Tak to zawsze tam dobrze do mnie siadają.
Tu idzie jeden. Ale zawija.
Dobra, sam siada, zobacz.
Jest coś obcego?
Jakieś widziałem chyba i to jasno, co przyszło, to usiadło.
Te siadają.
O, przerzucają te.
One tak mają, prawe, lewe, zobacz.
No bo pociągają, wiesz, te.
I ciągną, i ciągną w tą stronę.
Ała, jeden.
O, jeden, jeden pociągnął, ale nie. Wróciły. Odwinęły.
A bak prosto poszło.
No. Mają w kierunek w tą stronę i to jest dobre. Ścinki by były.
Z którego idą? Z lewego. No to jak ma iść? Zresztą jego od dawien dawna tak chodziły zawsze. Które skrzydło by nie miały, zawsze donosi.
I patrz. Kółeczko.
No bo pociągało.
I znowu odwijają to samo, no. Zobacz.
No, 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 no. Ale mają, widzisz, dokąd idą dalej.
Ale wiedzą, gdzie wrócić.
Co on tam, coś tam robi. Chyba spadł z dachu, bo się gołębie poderwały.
<laughs> Pośliznął się może.
Ta drabina mu pękła.
Codziennie jakby to ganiał, to by tu było ciekawie. Wcale źle mu nie chodzą.
Kurwa, zaraz wezmę tego murzyna mu tam podwiozę z tamtej strony puszczę.
Oba prawe, no. Hop.
Nisko, nisko.
Ale idą w tą, zobacz, co się dzieje.
No bo tam górą jeszcze przyszło, się boję. Patrz, patrz.
No, przyszło coś górą. Tutaj. Jest już nad nami. Nie, no jasny, jasny. To jego pewnie. Tu ruszył znowu.
I znowu ruszył? Nie wiem, czy on coś tam łapał, czy co?
Chodzą.
Jeszcze jeden chodzi. Nie wiem, czy coś tu obcego jeszcze ma. Wątpię. Byłem. Jaśniaczek. Tu jest już. Dobra. Ten to siądzie pewnie. Bo ma chęć. Już pikuje. Dobra. Pozdrawiamy sąsiada. Pięknie dzisiaj ruszył. Może dogram jeszcze, jak coś tam jest, jak coś będzie złapanego. Pozdro.